Dagmara Kaźmierska to zdecydowanie najgłośniejszy przypadek cancel culture w Polsce ostatnich lat. Zniknęła z telewizji, zamilkły jej social media, a w internecie rozgorzała dyskusja na jej temat. Co ciekawe, kobieta raczej nie uczestniczyła w sporze pomiędzy dwiema stronami. Ludzie zaczęli szukać odpowiedzi na pytanie, czy zasługuje ona na wybaczenie po latach, co nasunęło mi pomysł na ten odcinek. Spróbujmy zatem znaleźć odpowiedź na pytanie, czy musimy i czy powinniśmy wybaczać byłym skazanym. Nie bez powodu użyłem w pytaniu słowa skazany. Zgodnie z polskim prawem i ogólnie przyjętą zasadą, to osobę skazaną uznaje się dopiero za winną. Prawo swoje, a ludzie swoje. Na początek zatem ustalmy stan faktyczny i jak to jest z tym byciem winnym i niewinnym. Konstytucja, a dokładnie artykuł czterdziesty drugi mówi wprost. Każdego uważa się za niewinnego, dopóki jego wina nie zostanie stwierdzona prawomocnym wyrokiem. Ale jest jeszcze coś, co z punktu widzenia kryminologii może być czasami nawet ważniejsze. Jest to społeczne poczucie sprawiedliwości. W dwa tysiące piątym roku cała Polska żyła sprawą linczu we Włodowie. Co dokładnie się wydarzyło i dlaczego w sprawę zaangażował się nawet prezydent? sześćdziesięcioletni Józef Ciechanowicz był przestępcą, który w sumie spędził w więzieniach ponad trzydzieści lat. Nie wykazywał on absolutnie żadnej chęci resocjalizacji, ba, nawet w przerwach między wyrokami terroryzował mieszkańców swojej miejscowości i wymuszał pieniądze. Po ostatnim wyroku, który miał do odsiedzenia, postanowił on zamieszkać razem ze swoją konkubiną. W maju dwa tysiące piątego roku w wyniku brutalnego pobicia i zranienia śrubokrętem przez Józefa, kobieta niestety trafiła do szpitala. Kiedy z niego wyszła, zamieszkała już razem ze swoją córką właśnie w miejscowości Włodowo. Przestępca jednak nie przyjmował do wiadomości, że kobieta tak po prostu zniknęła z jego życia i postanowił ją odzyskać. Córka matki za żadne skarby oddać nie chciała, więc finalnie oberwała butelką w głowę. Potem jeszcze Ciechanowicz krzyczał i groził. I to był taki moment, który przelał czarę goryczy. Policja na zawiadomienie nie zareagowała, tak jak nie reagowała również na poprzednie zawiadomienia składane przez miesz-,
Huh?
składane przez
That that you um you had you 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 could you do.
składane przez mieszkańców informujące o tym, co robi Ciechanowicz. Więc terroryzo-,
No! God, please, no! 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 No!
Więc terroryzowani ludzie postanowili wziąć los we własne ręce. Jeszcze tego samego dnia siedmiu mężczyzn, wśród których był między innymi biologiczny ojciec kobiety, jej mąż, a także jego dwaj bracia, dopadli Józefa pod lasem, a następnie wymierzyli karę z tragicznymi skutkami. Oczywiście mieszkańcy wsi bardzo mocno wspierali oskarżonych. Przeprowadzili nawet zbiórkę na adwokata.
Najpierw zapadły wyroki w zawieszeniu, ale kolejne instancje niestety nie wykazały się takim zrozumieniem. Finalnie bracia zostali skazani na cztery lata więzienia, ale zostali ułaskawieni przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego. To również bardzo ciekawe, bo w tej historii skazani i nieułaskawieni zostali policjanci, którzy dostali po dziesięć miesięcy w zawieszeniu na dwa lata oraz grzywnę za niedopełnienie obowiązków. To bardzo drastyczny, ale też bardzo realny scenariusz tego, jak ludzie chcą egzekwować społeczne poczucie sprawiedliwości. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Żeby zobrazować Wam pewien bardzo ważny fakt, że ludzie czasami, gdy są niezadowoleni z prawnych rozwiązań, biorą los we własne ręce. W przypadku linczu we Włodowie tą grupą były osoby bezpośrednio dotknięte przestępczą działalnością. Zdarza się jednak, że to sam sąd mówi wprost. Ukaranie tego człowieka byłoby wbrew właśnie zasadzie poczucia sprawiedliwości społecznej i może on odstąpić od wymierzenia kary. Przykład? Ktoś w komentarzu pod ostatnim filmem wytknął mi, że nie ma źródeł, więc proszę bardzo, będą źródła. Wyrok drugiego Wydziału Karnego Sądu Rejonowego w Złotoryi o numerze trzydzieści sześć łamane na osiemnaście. Oskarżony mężczyzna kierował pojazdem, mimo że przekroczył już wcześniej liczbę dwudziestu czterech punktów karnych, w związku z czym utracił prawo do prowadzenia pojazdów. Stało się jednak tak, że policja przyłapała mężczyznę na tym, że mimo cofniętych uprawnień do kierowania pojazdami siedział za kierownicą i prowadził auto. Chociaż w przypadku tego konkretnego mężczyzny wyroków jest więcej niż jeden, to nas szczególnie interesuje właśnie ten konkretny. Sąd ostatecznie zdecydował, że mężczyzna jest winny zarzucanego mu czynu, ale na podstawie artykułu pięćdziesiątego dziewiątego kodeksu karnego odstępuje on od wymierzenia mu kary. Jak to możliwe? Wszystkiego dowiadujemy się już z uzasadnienia. Otóż był on wówczas w nieformalnym związku z kobietą, która bardzo dobrze wiedziała, że ten ma już cofnięte uprawnienia, a mimo to poprosiła go, aby pojechał do apteki, bo bardzo bolą ją plecy. Mężczyzna zgodził się, wsiadł za kółko i pojechał. A w tym czasie kobieta zadzwoniła na policję, żeby na niego donieść. Sam sąd zwrócił uwagę w uzasadnieniu, że reakcja karna nie może być stosowana ani automatycznie, ani mechanicznie, ani bezrefleksyjnie. W tej jednak sprawie odbiór nie jest jednoznaczny, bo część osób mówi wprost. Jeżeli ktoś miał już odebrane uprawnienia do prowadzenia pojazdów, to przecież nie za darmo i taka osoba na ulicy stwarza zagrożenie dla Bogu ducha winnych ludzi. Według niektórych ból pleców to trochę za mało, aby jednak łamać prawo. Czym innym byłaby chociażby rodząca kobieta. Można pokusić się o stwierdzenie, że na podwalinach właśnie takiego niezadowolenia z efektywności i sumienności Wydziału Sprawiedliwości powstało coś, co niektórzy mogliby nazwać cancel culture. W tym wszystkim chodzi bowiem o to, aby osoby, które sprawiają wrażenie, to jest bardzo ważne słowo, wrażenie, że w pewien sposób ignorują czy nawet bagatelizują konsekwencje swoich działań, poniosły odpowiedzialność. Problem jednak jest ten, że aspekt, na którym powinno mimo braku sądowego opierać się czasami, nie mam pojęcia co tu pierdolę, Problemem jest jednak ten aspekt, w którym to pomimo braku wyroku sądowego, a czasami nawet z powodu wyroku sądowego, który nie jest zadowalający, ludzie chcą wymierzać sprawiedliwość na własną rękę. I w przypadku cancel culture odbywa się to grupowo, a dzięki internetowi również powszechnie. Zapewne większość z Was rozpozna od razu, o kogo chodzi, jeżeli powiem Roman Polański. W jego przypadku sprawa jest zaplątana i pogmatwana. To był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy i zdjęcia na zlecenie Vogue Home, robione między innymi trzynastolatce, której później Polański podał szampana, zaproponował metakwalon. Na potrzeby tego filmu niech będzie to po prostu określane środkiem rekreacyjnym, a następnie namówił na zdjęcie ubrań i wejście do jacuzzi. Pozwólcie, że oszczędzę Wam późniejszych szczegółów. Miało dojść do ugody sądowej, natomiast rozeszły się pogłoski, że sędzia może chcieć nawet stu lat pozbawienia wolności dla Polańskiego. Wtedy ten postanowił uciec i opuścić Stany Zjednoczone już na zawsze. Sprawa Polańskiego jest na tyle dyskusyjna, że kręci filmy, są mu przyznawane nagrody, takie jak chociażby Oscar za reżyserię Pianisty, ale nie może tych nagród odebrać osobiście, bo inaczej zostałby po prostu aresztowany. Co ciekawe, kiedy przyjrzymy się reakcjom widowni po przyznaniu statuetki, to ciężko się doszukać jakiegokolwiek aktu dezaprobaty. Ba, niektórzy wręcz stają i nagradzają nieobecnego owacjami. Trochę inaczej sprawa się miała, gdy przyznawano mu Cezary. Wówczas część widowni nawet opuściła salę w ramach protestu. Część może powiedzieć jednoznacznie winny, nie ma dyskusji, ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pojawił się we francuskim Le Pen wywiad, który żona Polańskiego przeprowadza z jego ofiarą. Nawet Interia w swoim artykule opisującym ten wywiad mówi, że chociaż sama ofiara stwierdza, że przecież to nie było nic wielkiego, bo były czasy, w których wszyscy robili podobne rzeczy, to pościg Amerykanów za Polańskim wynika właśnie z głębokiej potrzeby poczucia sprawiedliwości. To pokazuje, jak głęboko zakorzenione są podziały w poczuciu tego, co jest sprawiedliwe, a co nie. Mamy bowiem taki absurd, że żona przeprowadza wywiad z ofiarą męża, która mówi, że w sumie to się nic nie stało, bo takie były czasy, chociaż przez wiele lat mówiła coś zupełnie odwrotnego. I co ma z tym wszystkim wspólnego Dagmara Kaźmierska, zapytacie? W jej przypadku opinia społeczna również podzielona jest na pół i składa się z tych, którzy Dagmarę kochają i uwielbiają za jej charakter i rozrywkowy styl komunikacji, oraz ci, którzy uważają, że dla osób, które w przeszłości dokonały konkretnych przestępstw, nie ma miejsca na świeczniku. W tym przypadku jednak nie może być mowy o dążeniu do jej ukarania przez wymiar sprawiedliwości, bo ten już to kiedyś zrobił. Z ogólnie dostępnych informacji możemy wyczytać, że Dagmara Kaźmierska pracowała w Niemczech jako sprzątaczka. Postanowiła jednak zmienić branżę i otworzyła agencję towarzyską. Zatrzymana przez policję w dwa tysiące dziewiątym roku, a przez sąd została skazana prawomocnym wyrokiem za działanie w zorganizowanej grupie przestępczej, stręczycielstwo, sutenerstwo i zmuszanie młodych kobiet do prostytucji. W więzieniu spędziła rok i dwa miesiące. To są fakty, o których mówiło się gdzieś w kuluarach już bardzo dawno. Później Dagmara wystąpiła w kilku programach telewizyjnych, a gdy była u szczytu kariery, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, Goniec kropka p l opublikował artykuł, w którym bardzo szczegółowo przytoczył słowa jednej z pracownic domu towarzyskiego Heidi, Marysi. Było w nich dużo brutalności i niejawnych wcześniej informacji. Tu warto zaznaczyć, że Goniec kropka p l podaje również, że sąd uznał zeznania Marysi za w-, jako w pełni wiarygodne. Dziś Dagmary Kaźmierskiej nie spotkamy w żadnym programie telewizyjnym, a można wręcz powiedzieć, że telewizje odwróciły się do niej plecami. Czy wiedziały o szczegółach kryminalnej przeszłości? Tego nie wiemy i prawdopodobnie nie dowiemy się już nigdy. Czy powinny były wiedzieć? W pewnym sensie tak, ale jednocześnie nie miały żadnego takiego obowiązku. Nie wiem, czy wszyscy o tym wiecie, ale w polskim prawie istnieje coś takiego jak zatarcie skazania. Artykuł sto siódmy Kodeksu Karnego mówi, że w razie skazania na karę pozbawienia wolności zatarcie skazania następuje z mocy prawa z upływem dziesięciu lat od wykonania wyroku. Co to oznacza? Oznacza to, że osoba, która została skazana, a następnie swój wyrok odsiedziała, to od momentu opuszczenia zakładu karnego po dziesięciu latach jest w stanie już uzyskać zaświadczenie o niekaralności. Ja osobiście nie analizowałem bardzo szczegółowo akt pani Dagmary Kaźmierskiej, natomiast jeżeli policzymy to dosyć pobieżnie, to wyrok sądu zapadł w dwa tysiące dziewiątym, do odsiedzenia było czternaście miesięcy, więc jeżeli opuściła zakład w dwa tysiące jedenastym, to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym mogła być już osobą niekaraną. Co ważne, należy zaznaczyć, że w okresie liczonym jako ten okres zatarcia nie można popełnić kolejnego przestępstwa, bo wówczas ten cykl zaczyna lecieć od nowa. Nie zaciera się bowiem pojedynczych czynów, a wszystkie skazania jednocześnie. I tu powoli, bardzo powoli docieramy do clou tego odcinka i do pytania, które zadałem na początku. Czy musimy i czy powinniśmy wybaczać byłym przestępcom? Żeby nie było tak, że to jest moja opinia, to zacytuję Wam słowa ze strony karne kropka p l, na której przeczytamy, że współczesna kryminologia wychodzi z założenia, że karanie sprawcy przestępstwa nie powinno trwać bez końca. Upływ czasu powoduje, że pamięć o przestępstwie zaciera się w pamięci społecznej. Sprawca również po odbyciu swojej kary powinien móc żyć bez stygmatu przestępcy, gdyż oddala go to od społeczeństwa i uniemożliwia trwałe odejście od przestępczej drogi. Nie można ukryć, że brzmi to bardzo logicznie. Jeżeli jest złodziej i złodziej coś kradnie, idzie za to do więzienia, a następnie stamtąd wychodzi i chciałby teraz żyć jak uczciwy człowiek, to nie możemy mu w nieskończoność mówić: hej, ale ty piętnaście lat temu coś ukradłeś, ty nie zasługujesz, by żyć uczciwie i być wynagradzanym uczciwie. Wtedy naprzeciw nam wychodzi ustawodawca i mówi: hej, minęło dziesięć lat, przez dziesięć lat ten typ nic nie ukradł, więc my uznajemy, że jest czysty i nie może być już dyskryminowany z powodu tego przestępstwa. Pamiętajmy jednak, że te dziesięć lat to jest okres maksymalny, który dotyczy najcięższych zbrodni. W przypadku lżejszych przestępstw, które na przykład ukarane są grzywną, jest to zaledwie rok. Spróbujmy sobie zatem wyobrazić dosyć hipotetyczną sytuację, w której nie ma czegoś takiego jak zatarcie skazania, a dodatkowo informacja o tym, że ktoś był skazany, jest dosyć jawna i powszechna.
To bardzo szybko doprowadziłoby do bardzo niebezpiecznej sytuacji, w której tworzyłyby się pewnego rodzaju enklawy. Osoby z wyrokami z przeszłości miałyby problem ze znalezieniem pracy, być może nawet wynajęciem mieszkania, a czasami nawet znalezieniem partnera do życia. Musimy zatem jako społeczeństwo przyjąć do świadomości fakt, że dopuszczamy możliwość popełnienia błędu nawet w postaci przestępstwa, bo uznajemy, że każdy człowiek jest dosyć słabą istotą i może mieć chwilę słabości. Na to przecież, że ktoś popełnia przestępstwo, mogą mieć wpływ przeróżne czynniki, czy to też osoby trzecie. Dwie historie przytoczone na początku odcinka, każda z nich od siebie tak różna, ale obie pokazują, że do dokonania przestępstwa potrzebna była jeszcze ta trzecia osoba. Dlaczego więc w przypadku Dagmary sprawa jest tak bardzo dyskusyjna? Dlaczego ludzie podzieleni są na dwie opozycyjne frakcje? Może to będzie banalne, ale przytoczymy sobie Harry'ego Pottera. Tam mamy taki wątek zaklęć niewybaczalnych. I można powiedzieć, że w społeczeństwie istnieje takie pragnienie, aby w kodeksie karnym takie niewybaczalne zaklęcia były. Warto tutaj zaznaczyć, że do dwa tysiące piątego roku zacieraniu ulegały wszystkie przestępstwa. Dopiero ustawa z dwa tysiące piątego roku, z dwudziestego piątego lipca, dodała do kodeksu karnego stwierdzenie, że nie podlega zatarciu skazanie na karę pozbawienia wolności, bezwarunkowego zawieszenia i wykonania za przestępstwo przeciwko wolności seksualnej i obyczajowości, jeżeli pokrzywdzony był małoletni poniżej piętnastego roku życia. To bardzo ważne wydarzenie, bo podkreśla fakt, że społeczeństwo dotarło w pewnym momencie do momentu, w którym stwierdziło, że hej, tak, chcemy wybaczać, ale nie wszystko. Nasze dzieci są dla nas świętością, której skrzywdzenie zasługuje na karę, ale już bez wybaczenia kiedykolwiek. Po blisko dwudziestu latach od tamtego wydarzenia zdaje się, że akceptacja społeczna dla pewnego rodzaju przestępstw zmalała i dziś niektórzy by chcieli, aby katalog tych niewybaczalnych przestępstw został w pewien sposób rozszerzony. Tu bardzo ważne, żeby zaznaczyć, że nie ma absolutnie żadnych podstaw prawnych, aby od pani Dagmary oczekiwać jakiejkolwiek pokuty, bo za swoje czyny zgodnie z kodeksem karnym i wszystkimi obowiązującymi ustawami odbyła już karę. Dochodzimy więc do pewnego dysonansu. Z jednej strony mamy osobę w pełni zresocjalizowaną, która z powszechnie dostępnych informacji nie ma żadnych kłopotów z prawem i od wielu lat żyje jako przykładny obywatel, ale z drugiej strony mamy ludzi, którym taka osoba na piedestale to za dużo. W przypadku Dagmary Kaźmierskiej nikt nie oczekuje, że będzie chodziła z wyrokiem wypisanym na czole. Natomiast społeczeństwo, a przynajmniej jego część, uznała, że wysokie zarobki, popularność, bycie na okładkach gazet i bycie wręcz stawianym za wzór dla niektórych to jednak trochę za dużo. Może w ten sposób nasunąć nam smutny wniosek, że największą winą Dagmary w wydarzeniach zeszłego roku nie były jej czyny z przeszłości, a jej sukces. Historia pokazuje, że brak takiego społecznego wybaczenia może doprowadzić do zmian w prawie. Nie możemy jednak jako społeczeństwo w takich żądaniach zagalopowywać się, ponieważ jako ludzie popełniamy błędy. Niestety bywa tak, że niektórzy z nas popełniają błędy, które później determinują resztę ich życia. Część będzie próbowała za wszelką cenę wydostać się z szarej strefy, bo będzie ciężko pracowała i być może w końcu odniesie sukces. Jak się jednak okazuje, ten sukces nie może przekroczyć pewnej skali.
Nowa droga musi być również prawdziwa, bo jak niektórzy podkreślają, w przypadku sprawy pani Dagmary czują się po prostu jakoś rozczarowani, może nawet lekko oszukani. Ja jestem osobiście tego zdania, że prawdopodobnie gdyby opinia społeczna usłyszała o tych wszystkich rzeczach wcześniej i z ust samej Dagmary wraz z odpowiednią dawką skruchy, to opinia społeczna nie byłaby poruszona aż tak bardzo. To jednak tylko przypuszczenia. Jeżeli chcecie podzielić się swoją opinią na ten temat, to oczywiście zapraszam Was do sekcji komentarzy. Nie znaleźliśmy w odcinku odpowiedzi na pytanie. Mam nadzieję jednak, że chociaż parę osób poczuje w tym temacie jakąś większą jasność tego, że posiadają własne emocje. Pamiętajmy, że mamy prawo do własnego zdania i każdy z nas może myśleć dokładnie na ten sam temat zupełnie co innego. Wszystkim tym, którzy dotarli do tego momentu, serdecznie bardzo dziękuję. Jeżeli mogę prosić, to będę bardzo wdzięczny za jakąś subskrypcję bądź łapkę w górę. Bardzo też chętnie czytam Wasze komentarze i na nie odpowiadam. Wspomóżcie początkującego youtubera.